Cześć Wam. No to mamy dwa dni później i mamy przygotowaną belkę z zamontowanymi szynami. Profil aluminiowy, grubościenny, zaspawany na końcach, zrobione mocowania. Wszystko ładnie na wymiar. No niestety zapomniałem włączyć kamery, jak chciałem timelapsa zrobić z wiercenia, z mocowania i no trudno. Skleroza. Są dwie szyny. Pytaliście w komentarzach, czemu takie rozwiązania, a nie inne. W zasadzie e, robię kopię tego, co mam. <clears throat> Z drobnymi, małymi zmianami. Tutaj były prowadnice okrągłe, tak jak widać, na chińskich wózkach. Takich chińskich, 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 no-name jakieś, które no niestety mają dosyć duże luzy. Chodzą fajnie, lekko, no ale, no ale. Przerzuciłem się na Hiwina. Jest sztywniejszy, jest dokładniejszy, jest bardziej precyzyjny. No zatem tak jak widać, no kopia. Na moim filmiku yy, pierwszym z plazmy widać, jak właśnie wycinałem te boczne elementy. Tu jeszcze nie mam, nie mam zamontowanej listwy zębatej, ale chyba z tym poczekam, aż przyjdą silniki, żeby no, ustalić sobie, zrobić te wszystkie mocowania w odpowiednich odległościach. Szczerze, nie chce mi się tego w tej chwili wymyślać, rysować, projektować. Jest masa innej pracy, masa innych zadań. Lenistwo, po prostu lenistwo. W, na, na plazmie mamy, na dużej, nowej, mamy już zamontowane, zamontowane blachy boczne, powiercone, założone, na razie tak tylko, aby przykręcić na za długich śrubkach skontrowanych. Natomiast jeździ to bardzo ładnie, jeździ to fajnie. Jak widać, widać, nie widać, na pewno nie widać. To jest samo w sobie na tych wózkach już sztywne i się nie giba. Na tamtych okrągłych to by latało, no wiadomo, na okrągłych by się przechylało. Ale to nigdzie tutaj nie ma wyczuwalnego luzu nawet.
Yy, pewnie zapytacie, bo nie widać tutaj listew zębatych. Listwy zębate są od spodu. I tutaj silniki nie będą założone z boku, tylko będą założone od spodu. Dodatkowo ta cała blacha tutaj, w tej linii, ma dostać wzmocnienie. Ze wzmocnieniem też poczekam na silniki, na całą resztę, bo y, mocowanie silników będzie do tego dospawane. Y, te blachy docelowo skrócę, albo tylko kawałek ją skrócę, zobaczymy. Może w ogóle ją obetnę, to co mi nie będzie potrzebne. Celowo zrobiłem ją dłuższą. Tu ma być mocowanie silników zrobione. Yy, silniki będą tutaj w dół wystawały. Dlaczego? Tylko dlatego, yy, bo mam tu mało miejsca. Ja się dopasowuję do pomieszczenia, które posiadam, tak? Duża brama do wykorzystania. Kiedyś stał tutaj podnośnik do samochodów. Yy, podnośnik sprzedałem. Zlikwidowałem go, stwierdziłem, że samochody robiłem tylko swoje, więc nie bawiłem się w jakieś naprawy. Więc wywaliłem w końcu podnośnik i pomieszczenie dostało inne przeznaczenie. Wracając do blach. Będą wzmocnienia pionowe, które będą zachodziły aż na mocowania, taka elka będzie wycięta. Też właśnie z jakiejś takiej grubej. Nie wiem, z ósemki, może nie z dziesiątki, może z ósemki, może z szóstki. Zobaczymy. Blach na placu trochę leży, więc <clears throat> jest z czego wycinać. Można się bawić w kółko. No ale niestety, no trzeba poczekać. Silniki niech przyjdą. Chyba że będę miał przypływ uczuć i usiądę do komputera, no bo i to wszystko zaprojektuję. No bo tak, to mam narysowane, wszystkie odległości w zasadzie też mam. Listwa zębata, nie chce mi się tam kłaść pod spód. <clears throat> Listwa zębata też jest już zamocowana. <clears throat> Tak, najlepiej sobie zasłonić ekran. No ona se tam jest, po prostu se jest. <clears throat> Przepraszam, ale coś jeszcze chyba nie do końca wyzdrowiałem. No co, trzeba przynieść belkę. Ja już ją przymierzałem w międzyczasie, czy ona pasuje. Jeszcze przed założeniem prowadnic. Trzeba przynieść belkę i zamontować belkę. Pozakładać na niej, pozakładać na niej wózki. Możemy je sobie zabrać. Trzy, cztery. Widać całe moje, cały mój bałagan. No cóż, jak się coś robi, to jest, to jest bałagan. No, to tak się nie uda chyba. Jeszcze do tego lewą ręką.
Wyłaź. Chamie. No, listwa jest czysta. Tak, jeszcze żebym nie zasłaniał właśnie, to jest to. Jak się trzyma kamerę w łapie, to pięknie. Pięknie. Plasticzki zabezpieczające wek. No. Myk. Potem i tak to wszystko jeszcze będę chciał zdemontować, porozkręcać, żeby to pomalować. No przecież nie zostawię tego tak niepomalowanego. Potem ja sobie przetrę z tego olejku. Ta jest czysta, też jest czysta. Także cały stół i tak jeszcze później będzie rozbierany. Wszystkie listwy prowadzące, wszystko zostanie odkręcone. No i mamy w zasadzie platformę do wieszania, do wieszania palnika, do zrobienia mocowania palnika. Belka na plazmie będzie, no obrócę ją jedną ręką? Nie. Nie wiem, czy ją obrócę jedną ręką. Belka będzie w ten sposób. <clears throat> Tu będzie mocowanie. To gdzieś będzie, to gdzieś będzie rozstrzelone troszkę. I pewnie z tej strony, nie wiem tylko czy ząbkami w tą stronę, czy ząbkami na zewnątrz. Zobaczymy, gdzie, gdzie wypadnie silnik. No dobra, zostawiam tą kamerę i idę mocować tą belkę. Jeszcze odnośnie, odnośnie tych yy, poprawek. Tutaj, tak jak widzicie, yy, są poprzecznie, yy, poprzecznie, kurde, też gadam, yy, równolegle do stołu są dane poprzeczki. I niestety podczas pracy przy zwrotach maszyny czuć, jak ona się buja i, i przód, tył, i na boki chodzi. Dlatego w nowym stole zastrzały, konkretnie te, są dane po skosie, a nie na wprost. No tutaj No buja się, po prostu to czuć, że, że się buja, no i chcę to wyeliminować. Ja mam nadzieję, że te skośne, no, tak jak mam dane w stole, tylko tutaj są dane na krzyż i nie ma bata, żeby tu się coś bujało. Mimo że tu są cienkie y, y, poprzeczki. Tam dałem grubsze. Tak sobie wymyśliłem. Też zresztą z dosyć grubą ścianką, żeby się to tak mocno nie, nie uginało. No to belka założona. Założona, przykręcona, załapana. Nawet jeździ. Elegancko. Bez żadnych oporów, bez niczego. Można ją przesunąć. No dobra, trzeba się wziąć za to, co ma tu wisieć. W międzyczasie kurier mnie odwiedził. Przyniósł mi kolejne elementy składowe, prowadniki do kabli. Gdzieś tu był wymiar, jakby kogoś to interesowało. dwadzieścia pięć pięćdziesiąt siedem. To jest wymiar wewnętrzny tego prześwitu na kable. Czemu taki? Bo tego jest najwięcej i ten jest najtańszy. Po prostu dlatego. Metr bieżący takiego, z głowy mówię, sześćdziesiąt trzy złote, sześćdziesiąt dwa złote, jakoś tak. Myślałem też, żeby zamówić mniejszy, bo nie wszędzie przecież tyle kabli będzie szło. Ale różnica w cenie jest żadna, bo mniejszy, nie pamiętam teraz wymiarów, a nie chcę wymyślać, to było pięćdziesiąt siedem złotych, tak? Były po trzydzieści cztery złote, ale to takie zupełnie malutkie, takie typu piętnaście chyba na piętnaście wewnątrz, to takie naprawdę mikro, mikro, mikro. Więc stwierdziłem, że wszędzie będzie to. Skoro mamy się bić o pięć złotych, to bez sensu, prawda? No dobra, działam dalej.
No to tak jak widzieliście, tyle się podziało. A na dzisiaj dosyć. Można troszkę odpocząć, odsapnąć. To są blachy, które są jakby wzorami, pierwsze blaszki, no po prostu pierwsze blaszki, tak. Tu teraz musi przyjść. Musi przyjść ciemny ten obraz. Musi przyjść śruba. <clears throat> Na górze trzeba zamontować jeden silnik, trzeba zrobić mocowanie do drugiego silnika, trzeba założyć listwę. Silników jeszcze nie mam, więc czekam na silniki. Przyjdą silniki, będę robił mocowania silników. A teraz mogę sobie tylko w komputerze poplanować. Jak widać, to planowanie, no wychodzi, w zasadzie wychodzi, tak. Coś źle zmierzyłem, bo są o milimetr przesunięte otwory, są za bardzo do wewnątrz, więc muszę je sobie na rysunku poprawić, bo, nie, bo wkręcę te, albo te dwie śrubki, albo te dwie śrubki. No i po to właśnie się robi takie testy, tak? No będzie trzeba tu jeszcze pewnie jakieś yy, dorobić mocowania do, no, do krańcówek. Dlaczego nie kopiuję stamtąd? Tam są inaczej wykonane yy, prowadnice, inaczej wykonane mocowania tych prowadnic. W ogóle inne prowadnice są, więc to jest zupełnie inna bajka, tak? Tu są płaskie, tam są okrągłe, tam są okrągłe, które wiszą, tutaj są płaskie, gdzie widzicie, jakie wózki jeżdżą. No ale już coś widać, tak? Już coś widać, to sobie jeździ. To ma być, no teraz jest luźne, więc to ma być ze sobą zespawane, dospawane. Mówię, tak jak powiedziałem, to są wszystko blaszki testowe. Jak wszystkie otwory już będą spasowane, wszystkie mocowania zrobione, wszystko, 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 to wtedy będę się starał te blachy odchudzić, czyli wyciąć im na przykład tutaj, wyciąć im tu na środku otwór. Może będzie trzeba gdzieś na przykład z tej strony czy z tej strony coś dodać, bo, bo nie będzie jak krańcówki zaczepić i tak dalej, i tak dalej. No to wszystko, można powiedzieć, troszkę prototyp. W międzyczasie odwiedził mnie kurier. Przywiózł mi parę rzeczy, parę fajnych rzeczy. Ale to, co mi przywiózł, to jest chyba temat na osobny odcinek. Więc na dziś tyle. Zapraszam. Pokażę, z czym kurier do mnie dzisiaj przyjechał. Do zobaczyska.